Otwórzcie ze mną paczkę ze sznurkami. I trochę wiem, co tam jest, ale zapomniałam. I trochę nie wiem, co tam jest, bo może być różnie, prawda? <laughs> Wiem, że ta pani czasami dorzuca mi jakieś inne rzeczy, a paczka jest niemała. O Jezus. Tak się prezentuje moja paczka sznurków za 150 zł. Także otwórzmy sobie ją razem, zobaczmy, co tu mamy, a wszystkie sznurki przydadzą mi się już 4 lipca podczas naszego wspólnego szydełkowania przed Kieleckim Centrum Kultury podczas Off Fashion i będziemy tam robili podkładki pod kubek albo podstawki pod biżuterię. To zależy od Was, co wybierzecie, a później też zdradzę Wam sekrety, jak z takiego wzoru stworzyć torebkę. Wybrałam taki wzór, który jest dosyć prosty, tak mi się wydaje, więc każdy będzie mógł coś wykonać i wróci z czymś po prostu do domu. Także myślę, że każdemu się przyda taka słodka podstaweczka na przykład na biżuterię czy klucze. Dobra, w worku jest worek. Zaczynamy pierwszy sznurek, zielony, taki trawiasty, 5 mm. Kolejny jest taki turkusowy. To się chyba nazywa wrzosowy kolor, tak jak dobrze pamiętam. Też bardzo go lubię. Bardzo lubię ten pomarańczowy, jest super. Już robiłam z niego torebkę. Tutaj mamy dwa białe. Białe są lekko przybrudzone, więc zastanawiam się, czy ich nie pofarbować. Niebieski. Też mają lekkie plamki, bo to są wszystko sznurki z odzysku. Tutaj mamy szary i tu jest jeszcze jeden szary, ale on jest niepozwijany albo chociaż trochę pozwijany. I jest go tyle, więc obstawiam, że tutaj może być 100 metrów albo i więcej. Jeszcze dodam, że ja nie wiem, ile tu jest metrów w każdym sznurku. Dalej mamy jeszcze jeden biały i jeszcze jeden biały. Także to jest wszystko i mamy łącznie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sznurków. Także myślę, że całkiem spoko. I zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie już 4 lipca przed Kieleckim Centrum Kultury na nasze wspólne szydełkowanie, gdzie każdy będzie mógł stworzyć coś dla siebie.